Cześć, w dzisiejszym obiecanym filmie opowiem Wam o książkach, które przydadzą się Wam na pierwszych latach studiów lekarskich, nie tylko do zgłębiania wiedzy. Jest tam też taka pozycja, która pomoże Wam odnaleźć się i przetrwać w studenckiej rzeczywistości studiów medycznych, a potem jako młody lekarz i lekarka. Zacznijmy od kultowej książki zwanej Bochenkiem. To ona. Najprawdopodobniej już o niej słyszeliście, bo to legendarny podręcznik wznawiany od ponad 100 lat, uznawany przez Stowarzyszenie Autorów Książek Medycznych za najlepszą książkę medyczną XX wieku. Dokładny, przejrzysty, z czytelnymi rycinami, a wiadomo, że w tej dyscyplinie bez obrazków ani rusz. Tak naprawdę ten podręcznik przyda się nie tylko na kierunku lekarskim, ale też wszędzie tam, gdzie odbywają się zajęcia z anatomii człowieka. Sam zresztą używałem go na moich studiach biologicznych, no już kilkanaście lat temu. Książka ta ciągle jest wznawiana, więc widać, że to naprawdę rozchwytywana pozycja. Wchodzimy nieco głębiej w strukturę organizmu. Histologia, ona też jest na pierwszym roku i podobnie jak Bochenek, również jest systematycznie uaktualniana o nowe informacje. Świetne rozwiązanie. Nowe wydanie ma dodatkowo 300 kolorowych mikrofotografii komórek i aż 230 barwnych rysunków, które opisują funkcjonowanie tych wszystkich struktur komórkowych, subkomórkowych. Od razu więc widzicie te struktury faktycznie, jak one wyglądają pod mikroskopem. Oczywiście organizmu nie byłoby, gdyby nie embriologia, która czasem wykładana jest w jednym przedmiocie razem z histologią. I tutaj w ręce mam nowe, uaktualnione o najnowsze badania wydanie. Podręcznik ma kolorowe ilustracje, w niektórych miejscach też faktyczne zdjęcia. Dzięki temu dobrze się go czyta i od razu widać, o co chodzi. Poza tym znajdziecie tutaj też informacje o wadach wrodzonych, czynnikach, które determinują ich powstawanie, a także możecie zapoznać się z zagadnieniami związanymi z komórkami macierzystymi, czy też klonowaniem w szeroko pojętym aspekcie klinicznym. Widać więc, że ta wiedza tutaj jest faktycznie uaktualniana o najnowsze informacje. Żeby to wszystko razem działało, to oczywiście musi być też biochemia. Osobiście bardzo lubię ten podręcznik, Biochemia Harpera. Jeden z moich ulubionych. Dostając go do recenzji, już miałem tak naprawdę swój własny egzemplarz. To chyba jest najlepsza rekomendacja. Dobrze napisany, zilustrowany, co w przypadku nauki szlaków biochemicznych jest niezbędne. Moim zdaniem bardzo ważne jest to, że tutaj podstawy biochemiczne od razu połączone są z informacjami na temat molekularnego podłoża rozwoju chorób, klinicznym objawem zaburzeń i ich leczeniem. Więc od razu, od początku można łączyć te trudne szlaki i procesy biochemiczne z konkretnymi problemami, o których będziecie się uczyć potem. Biofizyka, podobnie jak wcześniejsze książki, przyda się nie tylko studentom medycyny. Bardzo obszerny i dokładnie napisany podręcznik. Powiedziałbym, że tak skrupulatnie napisany Jak na biofizyków przystało. Materiał omówiony w tej książce obejmuje podstawy teoretyczne biofizyki poprzez biofizykę molekularną, biofizykę komórek i tkanek, aż do opisu wpływu temperatury, czynników mechanicznych, pola magnetycznego na organizmy żywe. Przyznam, że wcześniej tego podręcznika nie znałem, ale już widzę, że przynajmniej pewne rozdziały będę musiał nadrobić. Zobaczcie, ten brzmi naprawdę bardzo, bardzo interesująco. Teoria chaosu i jej zastosowanie w medycynie. Na samym końcu przewodnik Kujona. Książka nieco przewrotnie zatytułowana, bo autor między innymi rozprawia się tutaj z twierdzeniem o dużej ilości nauki na medycynie. Nie jest to więc taki podręcznik do nauki akademickiej, ale można powiedzieć do nauki życia. Napisany jest przez doświadczonego lekarza kardiologa ze znaczącym dorobkiem naukowym, z tytułem profesora. Macie więc tutaj gwarancję, że te wszystkie porady to nie są takie porady wyssane z palca. Co ważne, nie są to informacje tylko na temat studiowania, nie tylko jak uczyć się, jak przetrwać na medycynie, ale też na przykład o mieszkaniu w akademiku, czy o imprezach na studiach. Znajdziecie tutaj też anegdoty z życia. Wszystkim tym, którzy dostali się na medycynę i chcą dostać się na medycynę w przyszłości, powodzenia, trzymajcie się i trzymam kciuki.